Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i nagrywam wam jeszcze na dzisiaj taki krótki odcinek informacyjny, w którym to chcę was poinformować, że no dzisiaj już poza tym filmem nie będzie filmów, dzisiaj nie będzie My Little Pony. Skończyłem już nagrywać ten specjal w Miraculumie, to dość długo mi to zajęło. Mojej mamy jeszcze nie ma, co prawda, ale już niebawem powinna wracać, więc ja już nie zamierzam tutaj nic więcej nagrywać, nie zamierzam dzisiaj nagrywać My Little Pony. No mówicie trudno, no dzisiaj po prostu My Little Pony nie będzie, ale biorąc pod uwagę to, że już zakończyłam oglądać specjale w Miraculumie i również zakończyłam Black Ops sześć, no to można by rzec takie dwie serie e, mam zakończone. E, to mogę obiecać, że My Little Pony się będą częściej pojawiać, ponieważ od poniedziałku, znaczy od wtorku dla was, bo od poniedziałku ja będę takowe filmy nagrywać, ale w poniedziałek nie, nie macie go, nie mogę obiecać, że akurat w poniedziałek jeszcze filmy będą, bo od soboty będę wam przesyłać Life is Tragic Before the Storm i nie wiem, jak długo mi się to będzie przesyłać. Bo co bądź chcę powiedzieć, że od wtorku, gdy mowa o wrzuconych filmach, to was nie będziecie dostawać My Little Pony. Częściej My Little Pony będziecie dostawać, tak, tak myślę, że dwa odcinki z My Little Pony się będą pojawiać dziennie, być może nawet trzy. Bo biorąc pod uwagę to, że tylko to mi ostatecznie będzie zostawać do nagrywania, a co no dobra, właściwie nie tylko to, ale to są inne serie, nie, ale już gdy skończyłam Black Ops sześć, skończyłam e, te specjale w Miraculumie, to po prostu My Little Pony będę mieć więcej czasu, żeby to My Little Pony faktycznie nagrywać, żeby też to My Little Pony się częściej pojawiało. E, no ale to cóż, e, zacząłem również taką miniserię z Miraculuma, kiedy to e, przedstawiam wam, e, w jaki sposób moim zdaniem powinna wyglądać historia w Miraculumie. I to będzie seria, która się czasami będzie pojawiać. Nie mówię, że to się będzie pojawiać e, jakoś bardzo często, bo to jest... E, ja mam pomysł na Miraculum, ja mam pomysł na to, jak Miraculum mogłoby wyglądać lepiej, ale też ja się jestem muszę faktycznie przygotować do nagrania takiego kolejnego odcinka, w którym opowiadam wam mój punkt widzenia na Miraculum. Bo pierwszy odcinek rozpoczęłam od takiego przedstawienia Chloe i Adriana, jak moim zdaniem się powinna rozpocząć ich historia. A jeszcze mam Lailę do, do dopracowania, no bo jest tutaj, tutaj Laila, chcę umieścić jako główną bohaterkę i muszę coś właśnie wymyślić, jeśli chodzi o nią, bo ogólnie jeśli chodzi o charakter, to ja chcę, żeby Laila tutaj w mojej tam wizji i Miraculuma lubiła dziewczę, dziewczę do rzeczy, czyli żeby się też ubierała dziewczęco, dlatego ja na pewno jej wprowadzę taką cechę charakteru, że ona lubi sukienki. Jej charakter mam już dopracowany, po prostu to będzie dziewczyna z charyzmą, która będzie pewna siebie, ale też faktycznie będzie miała to, będzie miała, będzie dobra, tak? Będzie to po prostu dobra dziewczyna. Coś na wzór Raven Queen faktycznie. Ale muszę się trochę zastanowić nad tym, jaką by tutaj pierwszą scenę z nią dać.
Dlatego trochę będę na ten temat myśleć i gdy już wpadnę na pomysł, to wtedy będę się zabierać faktycznie za e, przedstawienie Laili w Miraculumie, tak jak ja uważam, że e, Laila powinna e, wyglądać i być przedstawiona w Miraculumie. I to będzie seria, która się czasami będzie pojawiać. Więc to, to zależy, bo czasami się będzie pojawiać, a czasami się będzie często pojawiać. To zależy ogólnie e, od e, tego, kiedy mi się będzie chciało. No i tak samo w przypadku serii Lore Video, to się w sumie pojawia wtedy, kiedy ja chcę. No ale też postaram się, żebyście nie musieli jakoś bardzo zwlekać na, zwlekać na serial Lore Video. Myślę, że niedługo się powinno pojawić. Ale głównie to myślę, że się będę skupiać na My Little Pony. Tylko tak jak mówię, to jest od kolejnego tygodnia. Bo jeśli chodzi o dzisiejszy tydzień, no to domknęłam tematykę specjali w Miraculumie. Kosztem tego, że dzisiaj nie będzie odcinka z My Little Pony, ale już tam od kolejnego tygodnia będą odcinki z My Little Pony. I no tak to będzie wyglądać ogólnie, no. Tak to będzie wyglądać. Więc myślę, że chyba powiedziałem wszystko, co chciałem. To jest ostatni film na dzisiaj, już nic dzisiaj więcej nie będę nagrywać, więc od razu mówię, że po tym filmie już się nic więcej nie pojawi dzisiaj. I we sobotę i w niedzielę też się nic nie pojawi, bo jest zimno. Moja mama raczej nie będzie chciała nigdzie wychodzić, gdy jest taka pogoda, więc od razu mówię, że po prostu w weekendy filmów nie będzie. W weekendy nie będzie filmów i też może być tak, że filmów nie będzie w czwartek, bo to może być faktycznie taki dzień tygodnia, gdy moja mama do pracy może nie chodzić, ale w inne dni tygodnia spokojnie filmy powinny być. No chyba, że tak jak mówię, to już by się miało nagle niespodziewanie zmienić, ale mam nadzieję, że nie. Ja też o ewentualnych zmianach będę informować, gdy tylko będę mieć e, faktycznie informacje na temat tych zmian. No ale dobrze, no ja w tym momencie kończę. To będzie na tyle e, i no widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, w sobotę i w niedzielę filmów nie będzie, bo no nie będę miała kiedy tych filmów nagrać. No chyba, że tak jak mówię, moja mama ewentualnie by gdzieś poszła na godzinę, ale tego wam nie mogę obiecać, bo to zależy od niej. To zależy od niej. Ja jej tutaj nie zamierzam do tego namawiać. To zależy od niej, czy będzie gdzieś chciała iść na godzinę, czy nie. Jeśli będzie chciała iść, to ewentualnie coś nagram, ale jeśli nie będzie chciała, no to trudno, nie nagrywam nic. E, tylko po prostu bezpośrednio się skupię na przesyłaniu wam Life is Strange Before the Storm, no trochę się ten film będzie przesyłać, bo to jest długi film. E, to trwa teraz ponad dwanaście godzin, a to prawie z dwanaście godzin. E, no ale dobrze, to będzie na tyle i widzimy się w moich kolejnych filmach. Bywajcie!